Do tragicznego w skutkach zdarzenia doszło w środowy poranek w miejscowości Moszczenica. Strażacy otrzymali zgłoszenie o pożarze budynku gospodarczego. Niestety w środku znaleźli zwłoki osiemdziesięciodziewięcioletniego mężczyzny.
Dzisiaj rano żeśmy zostaliśmy zadysponowani do miejscowości Moszczenica, do pożaru budynku gospodarczego. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia pożarem był objęty parter budynku, ogień wydostawał się przez otwory okienne, przez drzwi. Po ugaszeniu pożaru strażacy weszli do środka w celu przeszukania pomieszczeń. Po, po, podczas przeszukania odnaleźli mężczyznę w wieku osiemdziesięciu dziewięciu lat, jednak wskutek odniesionych obrażeń odnośnie pożaru nie udało się tego mężczyzny uratować.
Ze wstępnych ustaleń policji wynika, że mężczyzna próbował rozpalić ogień w piecu w budynku gospodarczym.
Do pożaru doszło wskutek zapłonu prawdopodobnie benzyny lub innej cieczy łatwopalnej, którą to mężczyzna próbował rozpalić ogień w piecu.
Na miejscu oględziny przeprowadzili policyjni technicy, prokurator oraz biegły z zakresu pożarnictwa. Zebrane materiały posłużą do wyjaśnienia szczegółowych okoliczności tego zdarzenia podczas trwającego śledztwa.